To skłania do refleksji. O co w tym wszystkim chodzi? Zabiłeś mi klina.
Tematem mojego dzisiejszego wystąpienia jest prawo wyborcze kobiet.
Mai előadásom tárgya a női szavazati jog kérdése. Emellett szeretném azon eredményét, melyeket módszereimnek a legszigorúbb és alaposabb tudományos módszerek próbája alá
Chciałbym zapoznać szanowne słuchaczki z wynikami moich badań. Miałem możliwość sprawdzenia ich za pomocą najbardziej precyzyjnych i niezawodnych metod naukowych.
amelyekből levonhatom néhány általános következtetést a női nemet és a női jellemet illetően.
Wyciągnąłem z tego ogólne wnioski dotyczące charakteru płci pięknej.
Mindenekelőtt szeretném önöket arról
Przede wszystkim chciałbym zapewnić, że uważam za potrzebne, a nawet konieczne zapewnienie kobietom prawa wyborczego.
hogy minden körülmények között szükségesnek, sőt elengedhetetlennek tartom, hogy a nők szavazati jogot kapjanak. Továbbá, hogy a szavazati jogon túlmenően hétköznapi élet minden területén férfiakkal egyenlő jogokat élveznek.
Poza tym we wszystkich dziedzinach życia codziennego muszą one zyskać prawa równe tym, jakie mają mężczyźni.
Kérem, hagyjuk ezt, hölgyeim, hagyjuk.
Proszę pani o spokój.
Ez egy tudományos előadás.
W końcu to jest wykład naukowy.
Ez egy tudományos előadás!
Chcemy praw wyborczych.
A szavazati jogot tehát mindenképpen szükségesnek elmondani.
Myślę, że prawa wyborcze są dla mnie podstawowym problemem.
A férfi és nő egyenjogúsítását anélkül is lehet követelni, hogy hinnénk, a férfi és nő erkölcsi és értelmi.
Możemy domagać się emancypacji kobiet, nawet jeśli sądzimy, że pod względem moralnym i intelektualnym nie dorównują one mężczyznom. Co pan ma na myśli? To niemożliwe.
Igen?
To prawda. Niech go pani posłuchają, nie wstyd wam? Proszę o ciszę. Nie interesuje was, co chcę powiedzieć. Posłuchajmy. Cisza, proszę o ciszę.
Köszönöm.
Dziękuję paniom.
Igazán köszönöm, kedves hölgyem.
Mimo że wątpię, by moje słowa mogły odnieść właściwy skutek.
Noha kételjeim vannak, mennyire lesz a szavaim fogadható.
Śpieszę to wytłumaczyć.
Mindjárt meg is magyarázom.
Aby móc śledzić tok mojego rozumowania,
Ahhoz ugyanis, hogy kövessék a gondolatmenetemet, a nőknek logikusan gondolkodónak kell lenni.
kobiety powinny być po pierwsze istotami myślącymi logicznie, po drugie wrażliwymi moralnie.
Egyfelől. És morális érzékkel rendelkezni
Jednakże jest dość oczywiste, że błędem byłoby przypisywanie im którejś z tych cech.
teljesen nyilvánvaló azonban, hogy sem egyiket, sem másikat nem állíthatjuk.
Egyszerre belátható, hogy a nők összléte maradéktalanul és mindig fölolvad a nemi életben.
Wyrzucić go. Bez wątpienia mężczyzna jest także istotą obdarzoną cechami płciowymi, ale nie tylko.
Szaporodást és a párosodás szférájában. Kétségtelen, hogy a férfi is szexuális lény.
Kobieta zmuszona do ściśle logicznego myślenia zachowuje się bardzo niepewnie.
A nőknél kevésbé a gondolkodását szigorúan és kizárólagosan a logikát kell alárendelni.
Mężczyzna kieruje się w życiu wyłącznie logiką. Nie można tego powiedzieć o kobietach, ponieważ nie mają one świadomości intelektualnej.
Férfi legközelebb. Nincs intellektuális lelkiismerete, a nők egyenesen a logikájuk jelent.
Kobietę można określić mianem logicznego szaleńca.
Nőnek nincs logikája.
Ona w ogóle nie potrafi myśleć logicznie.
Tisztelt hallgató! Azt a lényt, amely nem ismeri föl, sőt, feltehetően nem is ért,
Nic nie powstrzyma przed kłamstwem istoty, która nie może zrozumieć, że A i nie A wzajemnie się wykluczają.
és nem A, kölcsönösen kizárja ezt a lényt, égvilágon semmi nem
Wskutek tego nie może się w niej wyodrębnić niezależna jaźń.
Ergo nem feltételezhető,
Znaczy to dokładnie tyle, że typowa kobieta w ogóle nie posiada jaźni.
sem többet, sem kevesebbet nem jelent, mint hogy az abszolút nőnek nincs énje. Kérem,
Szanowne panie,
nőket két alaptípusra oszthatjuk.
kobiety można podzielić na dwie podstawowe kategorie.
Az anya és a ringyó.
Matki i dziwki.
A ringyóságra való hajlam és alkalmasság a nőben organikusan és születésétől fogva jelen van megvan.
Niektóre już od urodzenia mają skłonności do łajdaczenia się. Inne zaś czują powołanie do macierzyństwa.
Épp úgy, mint az anyaságé. A kettő közötti alapvető azonosság azonban a szexualitásban.
Podstawową cechą łączącą oba typy kobiet są ich zachowania seksualne.
Már hallom is a
Słyszę już głosy protestu, ale to prawda.
De így van. Ez bizonyítja az a kiérzet, amit az anya szoptatás.
Dowodem jest przyjemność, którą odczuwa matka karmiąca piersią dziecko.
Továbbá az az anatómiai tény, hogy a női mellbimbó alatt
Dodatkowym argumentem jest anatomiczny fakt umiejscowienia sfery erogennej kobiety w jej sutkach.
erektil szövet talál. A fiziognomosok azt is kiderítették,
Psychologowie odkryli, że ich podrażnienie powoduje zwarcie mięśni macicy.
hogy a pontok izgat a méh izomzat összehúzódását vonhatja maga után. Eddig világos?
Jasne? Dodatkowym argumentem jest anatomiczny fakt umiejscowienia sfery erogennej kobiety w jej sutkach.
Hogy a női mellbimbó alatt erektil szövet talál. A fiziológiai vagy asszony férfi nem szerve?
Z tego punktu widzenia może być dla kobiety dziewicy lub nie męski organ płciowy?
Milyen uralkodó szerepet tölt be a nő életében első pillanattól fogva az utolsóig?
To znaczy, jak wielką rolę odgrywa on w jej życiu, począwszy od narodzin aż do śmierci, nawet podświadomie.
Csak nézzenek csak ide, hölgyeim! El sem felnőtt magában.
Proszę, niech panie spojrzą.
Hogy egy nő szépnek találhatja egy férfi nemi szervét, vagy akár csak sima
Nie potrafię sobie wyobrazić, by kobieta mogła uważać męski organ za piękny lub przynajmniej ładny.
Olyan érzés hatása hogy a medúza főt az
Robi on na niej takie wrażenie jak wąż lub meduza na człowieku.
hatása alá kerül oszmártságának.
Jest przez niego zaczarowana, zahipnotyzowana jego niezmierną brzydotą, ponieważ czuje, że fallus jest jej przeznaczeniem, nawet jeśli nie potrafi tego nazwać.
A nő megérzi bizony a fallosza még ha nem és leghevesebben azon pillanatban, amikor a legkellemetlenebb, leggusztustalanabb látványútja, fellép az erekció!
Ta część mężczyzny podnieca ją najgłębiej i najsilniej w chwili, gdy wygląda najbardziej nieprzyjemnie i obrzydliwie, to znaczy podczas erekcji.
Ez a végső bizonyíték annak, hogy a nő nem a szépséget keresi a szerelemben, hanem valami egészen más.
Dowodzi to niezbicie, że kobieta nie poszukuje w miłości piękna, lecz czegoś innego, że nie jest istotą obdarzoną głębokim ani wzniosłym rozumem, lecz jest całkowicie nierozsądna.
A nő nem mélyértelmű, nem fenk, hanem egészében véve értelmetlen. Hogy a nő egész egyszerűen érthetetlen nulla.
Po prostu niewytłumaczalna, jest niczym.
Nincs semmiféle kapcsolata az eszmével.
Nie ma styczności z ideami, nie wypiera się ich, ani ich nie potrzebuje, ponieważ nie jest ani nielogiczna, ani logiczna.
Nem tagadja ugyan, de nem is kikérni őket. Mivel hogy a nő nem illogikus és nem is logikus. Alogikus!
Jest alogiczna
Alogikus! És hasonlóképpen amorális!
i konsekwentnie amoralna.
Ez az ok annak, hogy a matematika nyelvén szólva nincs előjele.
Ujmując to w terminach matematycznych, nie odpowiada jej żaden znak.
A nő iránytalan. Se nem jó, se nem rossz.
Kobieta nie ma ukierunkowania. Nie jest ani dobra, ani zła.
Egyszerűen nem létezik. A nő nem létezik.
Nie ma czegoś takiego jak kobieta.
A nő egyszerűen nem létezik. Nem létezik!
Po prostu nie istnieje.
Nem létezik! Nem létezik!
Gościny.